Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić. Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje. Drużyny.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.